Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku mam dla was kolejne zdrapki, pełny portfel, zostało wydane 150 zł, zobaczcie, jakie one są potężne, pełny portfel, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, napiszcie komentarz, oglądajcie do końca ten odcinek i przechodzę do drapania tych oto zdrapeczek, więc miłego oglądania. Czy widzowie, ja już przechodzę do drapania pierwszej zdrapki, otwieram i zaczynam drapać zdrapkę pełny portfel. Dzisiaj mamy bardzo dużo tych zdrapeczek pełnych portfelów. Chcemy zobaczyć, ile wyjdzie, jaka wyjdzie kwota na końcu. Wszystko będziecie mieli na podsumowaniu. 22, 05, 14, 06, 11, 04, 13, 29, 24, 21, 25, 26, 20, 27, 10, 18, 32, 02, 08 i 15. Także tutaj chyba nic nie ma. Czy przechodzę do kolejnej gry, a jest to oczywiście dwie pary, więc zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Mam nadzieję, że będzie i że będziemy chociaż na 0 albo na plus. Tutaj jak na razie nic nie ma. Może jakaś potężna kwota wpadnie po prostu, a tego tu nic nie ma. No i tutaj też nic nie ma, także przechodzę do ostatniej gry, a tutaj trzeba znaleźć trzy takie same kwoty. 50 tysięcy, 100 zł, 60 zł, 5 tysięcy, 30 zł, 150, 200, 200, 100, 500, 150. Także widzowie, w pierwszej zdrapce niestety nie ma nic, także ona leci do przegranej, a ja przechodzę do kolejnej zdrapki. Także ja już tutaj otwieram zdrapkę, pełny portfel i zaczynam drapać. Zobaczymy, może w tej coś będzie, może po prostu będzie większa kwota. 10, 15, 25, 26. Także ja już drapię. 28, 03, 09, 01, 22, 08, 17, 16, 18, 31, 34, 05, 11, 23, 19, 33, 07, 12, 13 i 21, więc na razie nie ma nic. Drapiemy pary teraz. Może tu coś będzie. Diament, banknot, walizka, gra czwarta, diament, banknot, klucz, pierścień, walizka, moneta, koniczynka, banknot, para ósma. Tutaj też nic nie ma, także gra druga, 150, 60, no tyle, 50 tysięcy, 500, 30, 5, 500. Dobra, już jestem, tutaj drapię kolejne 2 miliony, 60, 150, 200. Więc niestety w drugiej zdrapce też nie ma nic, więc przechodzimy do kolejnej. Także widzowie, ona leci do przegranej, ja lecę do kolejnej. Także widzowie, kolejną zdrapkę już tutaj otwieram. Tutaj złotóweczkę biorę i drapiemy. Twoje liczby to 31, 21, 01, 27, 03, 26, 20, 12, 02, 17, 28, 13, 33, 19, 10, 23, 05, 29, 09, 04, 34, 11, 16, 15, więc tutaj na razie nie widzę wygranej, więc tutaj wam przybliżę do kolejnej gierki par. Zobaczymy, co tu będzie, bądź nie będzie. Walizka, moneta, sztabka, pierścionek, koniczynka, walizka, koniczynka, pierścień, Moneta koniczynka, pierścień banknot, walizka klucz. Więc tutaj nie ma. Więc szukamy tutaj znowu kwot 3, 100, 100, 200, 60, 50 tysięcy, 2 miliony, 50 tysięcy, 62 razy mieliśmy, 202 razy mamy, 5 tysięcy, 5 tysięcy, więc znowu niestety nie ma nic, także przechodzimy do kolejnej zdrapki. Także widzowie, tamta poleciała do przegranej, ale otwieram kolejną. Zobaczymy, co w tej będzie zdrapce. Mam nadzieję, że w końcu coś. Patrzmy. 0, 5, 32, 18, 31, 11, 01, 25, 17, 29, 02, 19, 14, 27, 13, 06, 28, 24, 16, 22, 20, 03, 07, 15, 21. Więc tutaj na razie nie ma nic. Znowu pary. Zobaczymy. Sztabka, koniczynka, moneta, banknot, pierścień, koniczynka, diament, klucz, banknot, walizka, sztabka, klucz, walizka, koniczynka i ostatnia banknot, diament. Więc gra z liczbami. Zobaczymy. 60, 50 tysięcy, 150, 5 tysięcy, 2 miliony, 5 tysięcy, 150, 5 tysięcy, 530, 2 miliony, 30. Tutaj nie ma nic. Zobaczymy. I przechodzimy do kolejnej zdrapki, a ta leci do przegranej. Także widzowie, ostatnia zdrapka. Już tutaj zaczynam drapać, ale najpierw ją otworzę. Tutaj już ustawię wszystko i gdzie jest ta złotówka? To jest. Także już tutaj drapię ostatnią zdrapeczkę. 24, 26, 02, 0 7, 0 1, 19, 0 8, 0 6, 0 5, 21, 28, 17, 0 3, 34, 18, 16, 0 9, 11, 12, 25, 15, 14, 32 i 31, więc tutaj znowu nic. Oczywiście na podsumowaniu będziecie mieli wszystkie kwoty, więc zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Tak na razie nie ma nic. Ponownie, niestety, ale może w ostatniej będzie takie 5 koła. Monety, diamenty. Tutaj też nic nie ma. I ostatnia gra w dzisiejszym odcinku. 500, 60, 200, 5000, 150, 30, 100, 200, 50 tysięcy, 60, 5 tysięcy i 2 miliony. Więc nie ma nic, więc przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka, a ta leci do przegranej.
Także widzowie, te wszystkie zdrapki lecą do przegranych. Straciliśmy 150 zł, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, prześlijcie znajomemu bądź znajomej. I tylko tyle, więc widzimy się już jutro, a ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć!